Cześć panowie, dzisiaj porozmawiamy sobie o moim zdaniem jednym z najczęstszych problemów podczas układania włosów, czyli o tym, dlaczego nasza fryzura się rozpada. Powiemy sobie, co to powoduje, no i oczywiście jak temu zaradzić. Także ja jestem Paweł, witam Was na kanale DlaGentlemana i zapraszam do oglądania. I taką pierwszą rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest odpowiednie suszenie włosów, bo może nam się wydawać, że to jest tylko suszenie, nic takiego ważnego, no ale nasze włosy, kiedy są wilgotne, są bardzo podatne na układanie. Słyszałem właśnie na pewnym szkoleniu barberskim, że wszystko to, co można uzyskać na wilgotnych włosach, jesteśmy w stanie ułożyć też na włosach z pomadą. I właśnie dlatego powinniśmy się zastanowić nad odpowiednim suszeniem tych włosów, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej tego kształtu, o jaki nam chodzi. Bo jeżeli te włosy po prostu wyschną tak sobie bez naszej pomocy, to stracimy okazję wyciągnięcia takich kształtów z nich, jakie byśmy chcieli. I właśnie jeżeli się skupimy na tym, jeżeli się skupimy na odpowiedniej technice suszenia, to po prostu osiągniemy o wiele lepsze efekty. I tutaj też bardzo przydatny będzie produkt typu prestyler do włosów, czyli produkt, który nałożymy na wilgotne włosy do suszenia, żeby wydobyć z tych włosów jeszcze więcej tekstury, objętości, chwytu i po prostu kontroli. I dzięki temu produktowi naprawdę będzie nam o wiele łatwiej uzyskać lepsze efekty w naszej fryzurze i po prostu ona się będzie lepiej trzymała, bo to jest tak, że jeżeli mamy dobre suszenie, te włosy będą się tak układały, tak jakbyśmy chcieli, to nie będziemy musieli już pomadą walczyć z tymi włosami, nie będziemy musieli szukać tego kształtu, nakierowywać na siłę tych włosów i przez to nasze włosy nie będą tak skore do rozpadania się. Więc tutaj ważne jest, żeby właśnie skupić się na dobrym suszeniu, żeby mieć dobrą technikę, użyć oczywiście szczotki i suszarki z taką wąską końcówką, no i właśnie suszyć odpowiednio, czyli ja zazwyczaj suszę od tyłu głowy aż do przodu, żeby po prostu te włosy się układały po prostu tak pasmami, jedno pasmo na drugie i to pozwoli mi też zrobić więcej objętości i kontrolować pojedynczo pasma, żeby każdy włos po prostu się układał w tym kierunku, w którym ja chcę, a nie w tym kierunku, które one by się chciały układać. Także myślę, że to jest naprawdę pierwsza, najważniejsza rzecz. A druga to jest, myślę, że takim błędem, który popełnia wciąż wiele osób, niestety bardzo dużo barberów, czyli nakładanie produktu jedynie po wierzchu. Niestety to będzie powodowało kilka problemów. Po pierwsze, może faktycznie to być tak, że nasza fryzura świeżo po ułożeniu będzie wyglądać dobrze, No ale na przykład z trzydzieści minut po ułożeniu, kiedy już pierwsze mm, włosy gdzieś tam się nam rozejdą na boki, to już nie będzie mowy o poprawieniu tej fryzury. Tutaj to będzie troszkę jakbyśmy układali te włosy na lakier do włosów, nie? Że będzie ta wierzchnia taka warstwa włosów dobrze ze sobą zespojonych, a pod spodem będą już właśnie takie no ledwo trzymające się, czy w ogóle nie trzymające się ze sobą, bo nic z tych włosów po prostu nie będzie ze sobą trzymało, nie będzie wiązało. Produkt powinien być taką warstwą zespajającą, takim cementem, który będzie po prostu je trzymał razem w jednej spójnej formie, więc dlatego tutaj warto po prostu skupić się na dobrym zaaplikowaniu produktu we wszystkie włosy, od nasady aż po końcówki, a nie tylko po wierzchu, no bo jednak ta fryzura będzie miała wtedy problemy właśnie z rozpadaniem się. No i też takim drugim problemem z nakładaniem pomady tylko właśnie po wierzchu jest to, że będziemy mieli bardzo duży problem z objętością, bo to jest tak, że te włosy pod spodem nie będą w żaden sposób utrwalone, nie będą miały niczego, co je wzmocni, a jednocześnie na górze będziemy mieli dużo produktu, który będzie te włosy obciążał, więc po prostu nawet jeżeli podczas układania zrobimy objętość, to ona bardzo szybko nam opadnie, no i będzie po prostu duży problem, żeby utrzymać tę fryzurę taka, jaka była. Dlatego naprawdę skupiamy się na tym, żeby dobrze rozprowadzić produkt po całej długości włosa. I skoro już jesteśmy przy tym, w jaki sposób odpowiednio nakładać pomadę, to jeszcze powiedzmy sobie o takim drugim problemie podczas nakładania jej, czyli część osób może za bardzo skupia się na grzywce. To będzie sprawiać taki problem, że nasza grzywka będzie bardzo szybko opadać. Mimo że będzie miała naprawdę bardzo dużo produktu, to jeżeli tego będzie produktu brakować w innych częściach fryzury, to po prostu te włosy nie będą miały na czym się utrzymać, bo właśnie trzeba o tym pamiętać. Nasza fryzura jest jedną całością. To nie jest tak, że oddzielnie mamy boki, oddzielnie mamy grzywkę, oddzielnie mamy tył fryzury. To będzie jedna całość. I dopiero kiedy będziemy traktować tę fryzurę tak holistycznie, tak całościowo, to będziemy zadowoleni ze swoich efektów i nasza fryzura będzie się dobrze trzymać. I tak będzie podczas nakładania produktu, jak i czesania włosów. Więc jeżeli po prostu nałożymy za dużo produktu tylko na grzywkę, a nie będzie tego produktu na przykład na bokach, to ta grzywka nie będzie miała się z czym połączyć, nie? Tutaj te włosy będą musiały się trzymać jedne drugich, więc po prostu jeżeli nałożymy już odpowiednio dużo produktu również na środek głowy, na boki, to po prostu ta grzywka będzie mogła się do czego przyczepić i ta fryzura po prostu będzie się lepiej trzymała. I myślę, że też po prostu to dziwnie trochę wygląda, nie? Kiedy widać, że jest więcej produktu w jednym miejscu niż w drugim, dlatego po prostu warto zadbać o te dobre rozprowadzanie naszej pomady odpowiednio po włosach. I jeszcze ostatnią rzeczą przy nakładaniu produktów to jest to, żeby użyć po prostu tego produktu odpowiednio dużo, bo nawet jeżeli użyjemy naprawdę bardzo mocnej pomady, bardzo dobrego produktu, To jeżeli będziemy używać go zwyczajnie za mało, to nasze fryzury no po prostu nie będą mogły się trzymać, nie? Tutaj tej pomady musi być dostatecznie, bo myślę, że część z nas na przykład ma tak, że wybrało produkt z połyskiem i może jednak trochę boi się tego wykończenia takiego bardziej klasycznego, to trochę podświadomie będzie nakładać tej pomady mniej. No i właśnie wtedy po prostu może warto zmienić produkt do układania włosów. Może zamiast wybrać taką pomadę wodną typu gel type albo pomadę woskową, to może warto wziąć na przykład taką matową glinkę, matową pastę czy krem i wtedy po prostu nasze włosy będą wyglądały bardziej naturalnie, będą miały to matowe wykończenie, które może będzie takie bezpieczniejsze, więc jeżeli boicie się połysku, jeżeli to nie jest wasz styl, to właśnie lepiej zainwestować w takie matowe produkty i móc nałożyć ich trochę więcej, dzięki czemu nasze włosy się po prostu będą lepiej trzymały i będą wytrzymywać od rana aż do wieczoru bez większego problemu, bo jeżeli będziemy po prostu się trochę może bać tego połysku, mając pomady z klasycznym wykończeniem i używać za małej ilości, no to niestety, nawet jeżeli to będzie bardzo mocny produkt, to nic temu nie pomoże. I jeszcze też warto powiedzieć o tym, że nie istnieje matowa pomada z mocnym chwytem, z możliwością przeczesywania włosów w ciągu dnia, bo po prostu musimy wybrać albo możliwość przeczesywania włosów, ale wtedy raczej wybieramy produkty z lekkim albo średnim chwytem i ta fryzura po prostu będzie wtedy pracowała w ciągu dnia, będzie taka luźniejsza, będziemy mogli po prostu przeczesywać te włosy, ale też te włosy nie będą bardzo mocno utrwalone, więc ta fryzura będzie się zmieniać na wietrze, będziemy mogli na przykład nałożyć czapkę, a potem po prostu przeczesać parę razy dłonią i po prostu mieć fajną fryzurę, ale jednak ona nie będzie utrzymywana w idealnie takiej samej formie przez cały dzień. A kiedy chcemy mieć po prostu idealnie trzymającą się fryzurę od rana aż do wieczora, no to niestety bierzemy produkty mocniejsze, z mocniejszym chwytem, ale nie powinniśmy poprawiać tych włosów w ciągu dnia, bo niestety tutaj każde przeczesanie tych włosów sprawi, że produkt będzie tracił chwyt i po prostu to będzie taka lawina, nie? Że każde kolejne przeczesanie będzie sprawiać, że jeszcze bardziej tracimy chwyt, więc będziemy musieli znowu przeczesać i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu trzeba się nauczyć nie poprawiać włosów albo wybrać takie luźniejsze produkty z mniejszym chwytem. Ja ostatnio naprawdę bardzo je lubię, naprawdę lubię takie luźniejsze formy moich włosów, no ale właśnie pytanie, czego Wy oczekujecie. No i tak dużo mówimy na temat tych różnych produktów do stylizacji włosów, past, glinek, pomad czy prestylerów, a tak naprawdę bardzo częstym problemem jest po prostu nieodpowiednie cięcie. Jest parę fryzur, które są po prostu bardziej może podatne na rozpadanie, są trochę trudniejsze w utrzymaniu, albo może mamy taką po prostu niedostosowaną fryzurę do naszych włosów, może mamy po prostu średniej jakości cięcie, dlatego tutaj o to musimy w pierwszej kolejności tak naprawdę zadbać. Więc po pierwsze, taką fryzurą, która jest właśnie bardzo podatna na to rozpadanie, jest undercut, czyli fryzura, którą znamy na przykład z filmu Fury, czy na przykład nosił ją Arthur z Peaky Blinders. Jest ta fryzura właśnie o tyle trudna, że mamy bardzo długie włosy na szczycie głowy i dość krótkie boki, więc te włosy na górze po prostu nie mają na czym się utrzymać i będą się zwyczajnie łatwiej rozpadały, więc tutaj będziemy musieli opracować naprawdę dobrą technikę układania tych włosów, no po prostu użyć bardzo dużo produktu. No i też może po prostu mamy średniej jakości cięcie, może nasz barber nie do końca zna nasze włosy. Ja zauważyłem, że po prostu kiedy dawno temu, jak jeszcze właśnie zaczynałem z moim układaniem włosów, jak zmieniłem barbera na innego, z troszkę innym może podejściem, to okazało się, że moje włosy o wiele lepiej się po prostu trzymały, że teraz mogę używać nawet produktu ze średnim chwytem, nie tylko mocnym, bardzo mocnym i naprawdę pomady ze średnim chwytem mogą wytrzymywać od rana aż do wieczora bez żadnego problemu. Także tutaj trzeba się skupić na tym, żeby zadbać o cięcie i może zamiast inwestować tak dużo w produkty, to warto po prostu zmienić barbera na lepszego i to naprawdę może nam się bardzo opłacić. No i mam nadzieję, że Wasze fryzury będą teraz wyglądać świetnie, że będą wytrzymywać od rana aż do wieczora. No i jeżeli spodobał się ten film, to zostawcie łapkę w górę, zachęcam też do zostawienia subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!